Ferdydurke, fragment drugi. Pamiętam, jak się zaczęło. Pamiętam. Przychodzę ze szkoły na obiad. Młodziankowie siedzą już przy stole. Służąca wnosi zupę kartoflaną. Pensjonarka również siedzi, siedzi doskonale, z nieco bolszewicką fizkulturą i w gumianych półbucikach. Zupy jadła mało, a za to wypiła duszkiem szklankę zimnej wody i zagryzła kromką chleba. Zupy unikała. Rozwodniona papka, ciepła i zbyt łatwa, musiała zapewne szkodzić jej na typ i prawdopodobnie chciała być jak najdłużej głodna, przynajmniej do mięsa, gdyż dziewczyna nowoczesna głodna jest wyższej klasy niż dziewczyna nowoczesna syta. Młodziakowa również zjadła bardzo mało zupy, a mnie nie zapytała wcale, jak tam w szkole się powiodło. Dlaczego nie zapytała? Dlatego, że nie uznawała tych matczynych pytań i w ogóle matka trochę ją mierziła, nie lubiła matki. Wolała siostrę. Proszę, Wiktorze, weź soli, rzekła, podając mężowi sól tonem prawdziwej, wiernej towarzyszki oraz czytelniczki Wellsa. I dodała, wpatrzona nieco w przyszłość, nieco w przestrzeń, z akcentem humanitarnego buntu jednostki ludzkiej walczącej z hańbą zła społecznego, niesprawiedliwości i krzywdy. Kara śmierci jest przeżytkiem. A wtedy młodziak, ten Europejczyk, inżynier i uświadomiony urbanista, który kształcił się w Paryżu i stamtąd przywiózł dryg europejski, czarniawy w ubraniu, swobodny, w bucikach żółtych, giemzowych, nowych, które na nim bardzo się uwydatniały, w kołnierzyku ala słowacki i w rogowych okularach, pozbawiony przesądów czerstwy pacyfista i wielbiciel naukowej organizacji pracy, z dowcipami i anegdotami naukowymi oraz dowcipami z kabaretów, rzekł, biorąc sól. Dziękuję, Joanno. Po czym dodał głosem uświadomionego pacyfisty, ale z domieszką studentów Politechniki. W Brazylii topią całe beczki soli, gdy u nas jest po 6 groszy gram. Politycy, my fachowcy, reorganizacja świata, Liga Narodów. A wówczas młodziakowa odetchnęła głęboko i rzekła inteligentnie, z wizją lepszego jutra i szklanych domów Żeromskiego, nawiązując do tradycji zmagań Polski wczorajszej, a dążąc do Polski jutrzejszej. Zuta, kto to był ten chłopiec, z którym dziś wracałaś ze szkoły? Jeżeli nie chcesz, możesz nie odpowiadać. Wiesz, że cię w niczym nie krępuję. Młodziakówna zjadła obojętnie kawałek chleba. Nie wiem, odpowiedziała. Nie wiesz? Rzekła z przyjemnością matka. Zaczepił mnie, rzekła pensjonarka.
Zaczepił? Zapytał młodziak. Właściwie zapytał machinalnie, ale już samo pytanie obciążało kwestię i mogło wywołać wrażenie ojcowskiego niezadowolenia starej daty. Dlatego młodziakowa interweniowała. A cóż w tym dziwnego? Zawołała, ale z przesadną być może dezynwolturą. Zaczepił ją. Wielkie rzeczy. Niech zaczepia. Zuta, a może umówiłaś się z nim? Doskonale. Może chcesz wybrać się z nim na kajak na cały dzień, a może chcesz pojechać na weekend i nie wracać na noc? Nie wracaj w takim razie, rzekła usłużnie. Nie wracaj, śmiało. Albo może chcesz wybrać się bez pieniędzy, może chcesz, żeby on za ciebie płacił, a może wolisz płacić za niego, żeby on był na twoim utrzymaniu. W takim razie dam ci pieniędzy. Ale najpewniej poradzicie sobie oboje bez pieniędzy, co? Zawołała hardo, napierając całym ciałem. Inżynierowa rzeczywiście zagalopowała się trochę, córka jednak uchyliła się zręcznie od matki, która zbyt wyraźnie pragnęła wyżywać się za jej pośrednictwem. Dobrze, dobrze, mamo. Zbyła ją niczym, nie dobierając kotletów, gdyż siekane mięso nie służyło jej. Za pulchne i za łatwe jakieś. Nowoczesna była bardzo ostrożna z rodzicami, nie dopuszczała ich nigdy zbyt blisko. Ale już inżynier podchwycił wątek żony. Ponieważ żona zainsynuowała, jakoby widział coś złego w zaczepianiu córki, on z kolei zapragnął się wykazać. Tak to oni na przemian podchwytywali swoje wątki. I zawołał. Pewnie, nic w tym złego. Zuta, jeżeli chcesz mieć dziecko nieślubne, bardzo proszę, a cóż w tym złego? Kult dziewictwa ustał. My, inżynierowie, konstruktorzy nowej rzeczywistości społecznej, nie uznajemy kultu dziewictwa dawnych hreczkosiejów. Wychylił haust wody i urwał, czując, że może nieco się zagalopował. Wtedy jednak młodziakowa podchwyciła wątek i pośrednio ogólnikowo zaczęła namawiać córkę do nieślubnego dziecka. Dawała wyraz swemu liberalizmowi, opowiadała o stosunkach w Ameryce, cytowała Lindsaya, podkreślała niezwykłą łatwość pod tym względem współczesnej młodzieży itd., itd. Był to ich ulubiony konik. Gdy jedno zsiadało z niego, czując, że za daleko się zagalopowało, drugie dosiadało i pędziło. Było to tym dziwniejsze, że właściwie, jak się rzekło, wszyscy oni, bo i młodziak również, nie lubili matki ani dziecka. Lecz trzeba zrozumieć, że dosiadali tej myśli nie od strony matki, a od strony pensjonarki. I nie od strony dziecka, a od strony nieślubnego. Zwłaszcza młodziakowa, dzieckiem nieślubnym córki, pragnęła wysunąć się na czoło awangardy dziejów i żeby to było dziecko poczęte przygodnie, łatwo, śmiało, hardo, w krzakach, na sportowej wycieczce z rówieśnikiem, jak opisują w nowoczesnych romansach, etc.
Zresztą już samo mówienie, samo namawianie pensjonarki przez rodziców częściowo realizowało pożądany smaczek. A używali sobie tym śmielej na tej myśli, że czuli mą niemożność wobec niej. Rzeczywiście, nie umiałem dotychczas obronić się czarowi siedemnastolatki w krzakach.